Ten projekt radiowy rozwijamy od ponad pół roku. Cieszy się już teraz bardzo dużym powodzeniem. Radio ma swoich słuchaczy, dysponuje znakomitym portalem informacyjnym. Na tym portalu możemy posłuchać już chyba około 200 podcastów i możemy czytać bardzo wiele ciekawych informacji, nie tylko o uczelni, ale w ogóle informacji na temat tego, co dzieje się w mieście i w naszym regionie. Te wszystkie informacje uzyskują, by tak rzec, nowy kanał. Powstaje nowa możliwość słuchania i czytania informacji pochodzących z NiUS Radia. Mamy mobilną aplikację, teraz na Androida, za chwilę także na iPhony. Ta aplikacja jest bardzo prosta do instalacji, tak jak każda aplikacja. Ona nam daje możliwość słuchania, czytania, odtwarzania podcastów NiUS Radia w każdym miejscu w Polsce i na świecie.